Przystanki wiedeńskie po raz pierwszy zastosowane zostały we Wiedniu. W Polsce takie rozwiązania możemy spotkać w Poznaniu, Łodzi, Krakowie czy Poznaniu. W Szczecinie przystanki te zostały zastosowane na niedawno oddanej do użytku ulicy Niemierzyńskiej i budzą spore emocje.
Przystanek jest na poziomie chodnika, ale to nie jest część chodnika, to jest część jezdni. I my, gdy czekamy na tramwaj, no to nie możemy sobie tam czekać, bo to jest jednak jezdnia, tędy jeżdżą samochody. My musimy czekać na chodniku, tym prawdziwym chodniku, a dopiero gdy podjedzie tramwaj, to możemy sobie na tą podniesioną część wejść, żeby po chwili wejść do tramwaju. No to jest coś takiego właśnie, jak już pani powiedziała, nowego tutaj u nas w Szczecinie. Tego nie ma, ale jest to rozwiązanie według mnie bardzo dobre.
Sens stosowania przystanków wiedeńskich jest prosty. Ma to zapewnić bezpieczeństwo osobom wsiadającym do tramwaju. Przystanki wyniesione zostały do wysokości chodnika, by jadące samochody wiedziały, gdzie mają się zatrzymać.
Pasażerowie, chcąc wsiąść do tramwaju, muszą przejść przez pas ruchu. I w tym celu są budowane przystanki wiedeńskie, by przede wszystkim poprawić jakość wchodzenia do tramwajów. Jak wiadomo, jezdnia jest obniżona w stosunku do chodnika kilka centymetrów i w tym momencie eliminujemy ten problem z wsiadaniem do tramwajów. A po drugie jest to element, który ma uspokoić ruch w tym rejonie miasta.
Tego typu przystanki mogą być stosowane w szczególnych przypadkach. Remont ulicy Niemierzyńskiej i Arkońskiej pozwolił na takie rozwiązanie, które od lat stosowane jest w innych miastach i służy mieszkańcom.
Generalnie odcinki, gdzie właśnie jest ulica na tyle wąska, że nie ma przystanków wydzielonych, a jest z kolei na tyle szeroka, że samochód może obok tramwaju przejechać i czasami dochodzi tam do takich bardzo niebezpiecznych sytuacji, no, nawet i do wypadków, że tramwaj zatrzymuje się na przystanku albo już stoi i samochód wjeżdża w ludzi wsiadających czy też wysiadających, bo nie spodziewał się, że ten tramwaj się zatrzymuje po to, żeby właśnie wysadzić ludzi.
I właśnie aby poprawić bezpieczeństwo, zostały zastosowane przystanki wiedeńskie. Niestety wielu kierowców, jak i pieszych nie potrafi z nich korzystać. W oczy rzucają się samochody zaparkowane na jezdni mimo wyraźnego znaku zakazu parkowania. Ponadto kierowcy przejeżdżający przez wzniesienia nie stosują się do ograniczenia prędkości. Piesi za to wchodzą na jezdnię, myśląc, że jest to przedłużenie przystanku.
Jeżeli kierowcy oraz pasażerowie oczekujący na tramwaj będą korzystali z tych przystanków zgodnie z przeznaczeniem, czyli pokonywali te przystanki zgodnie z informacjami, jakie znajdują się na znakach drogowych, pasażerowie będą wchodzili na te przystanki w momencie, kiedy tramwaj będzie nadjeżdżał. Na pewno wszystkie rzeczy będą działy się zgodnie z prawem o ruchu drogowym, zgodnie z wszelkimi zasadami bezpieczeństwa i nikomu nie powinna stać się tam żadna krzywda.
Kierowcy jednak skarżą się, że przystanki i wzniesienia są źle oznakowane, bo przy większej odległości ich nie widać. Wszystko oczywiście zależy od prędkości, z jaką porusza się samochód.
Tam są ograniczenia prędkości do 40 km na godzinę.
I jazda z taką prędkością powinna wystarczyć do przejechania albo przynajmniej do zobaczenia tego przystanku po to, żeby w porę podjąć decyzję o ewentualnym zmniejszeniu prędkości.
Przystanki wiedeńskie mają zapewnić przede wszystkim bezpieczeństwo zarówno pasażerom komunikacji miejskiej, jak i kierowcom, ale obie strony muszą umiejętnie z nich korzystać.